Żykie srogi.
To starcie to absolutna nowość na Takodanie.
<clears throat> Inside. Baby.
Wszyscy będą próbowali zabić się całkiem za darmo.
Gdzie inny?
Tu wrzucę już to porażenie szybko. Nie tam. Ja pierdolę. Zjebałeś. A, nic nie dostał na pewno, kurwa.
Sprawy nie układają się po waszej myśli.
Fajny blok. Co tam, duchu? No fajnie, kurwa, wypierdalaj. No ile H P? Kurwa, no ile hitów ja zdechłem? Fajna gra, zajebista. Dobra, maskę ma. A Weraga jasna strona, kurwa.
Nie zabiegam o twoje uznanie.
Tym, tym wuderem w górę, kurwa. A, lewy przycisk myszy i nie wie co robi. Zajebiście, kurwa. <laughs> To super zdolność.
Kurwa.
Szczęście odwróciło się od
O, ja ci kurwa pomacham, kurwa.
Ja mu...
Mhm, dobra, okej. Weź Hana. Bije ci dwusetny level oczywiście, wuderkiem, na pałę, lewy przycisk myszy, balans. Duku też był super.
Prawie zginął przy tym.
Ach. Żyk. Są za nami gdzieś, więc wiesz. Tu był jeden.
No tu?
A, mewa. Tak, tak, na pałę. I w drugi push, i na pałę. Pierdalasz. Lewy przycisk myszy, tak, tak, lewy przycisk myszy, panowie, lewy przycisk myszy, po chuj się pierdolisz, kurwa. Lewy przycisk myszy. Też ci pomacham, cioto jebana. Nie, nie, nie śpiesz się, nie, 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 nic nie robimy, nic nie musimy. O, tamten se wyszedł, ojej.
Jac.
Gdybyście widzieli to, co ja, też byście się nie bali.
Hmm. Stoi w tych drzwiach?
Pierdolone cioty, kurwa. Nie wiem, gdzie stoi, dostanie pizdę. No tak, nic nie działo, po co? Tak, jeszcze lewy przycisk myszy odpadł. Brawo, brawo, na pałę, brawo, srakurem, brawo, kurwa, na pałę, dawaj, brawo. No, no ojej, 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 też wam pomacham, ojej, cioty, kurwa, ojej. Ojej, no i hangar i chuj.
Aktywuję dramatyczne wprowadzenie.
Gule, jak sądzisz, do ilu tysięcy dojdziemy na tym <laughs> kanale, kurwa, z filmami?
Najwięksi bohaterowie i złoczyńcy galaktyki zmierzą się w walce wszechczasów.
O, rzućcie miny.
<laughs> Do ilu filmów?
Co, co, co?
Jeden na jeden. Do ilu tysięcy w sensie filmów?
Ta, ta, ta.
No ze sto.
O, wala pałę. Wal. No fajny freeze, kurwa! Aha, nic. Pierdolona gówno gra jebana. Zajebana, kurwa. Pierdalaj. Na pałę! No i kurwa druga pizda przyszła na pałę! A zdechnę. Miny? Nie ma H P w ogóle. Ja jebie.
Kylo? Wytyfy, wytyfy.
Tak, i z jaszczurką się bi, kurwa. Jezus, kurwa mać. No, e, boty umysłowe. <clears throat> Dobra, sobie już. O, ojej.
Aha, no kurwa. Oh, co za kurwa. Po prostu podludy. Uff.
No i out. O, o dobra, oj, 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 no trudno. A pierdolę.
A ja, no to jest chyba ten sam jednak, kurwa.
Mówiłem.
Przyjemności będą dziś przeładowane. Przygotujcie się na walkę tak porywającą, że aby zasnąć.
Robię wytyfy Luke.
<laughs>
Pójdzie na mnie na pałę, kurwa, Kylo albo Wuder i wytyfy Luke będzie.
Zatrzymam Vadera. Zajmijcie się resztą.
Za debil.
Oj, trzeba było tego nie robić.
Wal, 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 ja pierdolę.
Zabi zabiłbym go, jakby leciał.
Kurwa. Bro, look, ja pierdolę, no to jest kurwa patrz, ameba jebana. Maloła to jest. Masz go tam?
Mam.
Masz, dobra.
Sithowie z pewnością
Masz drugi tam
Bro Luke?
zemścić.
Wow, wow!
<laughs> Jak dostał jeden na jeden, to i tak był pierdol o dziwo, tak? Ojej.
Schowajcie się. Zbliża się niebezpieczeństwo.
Ojej, co jest? Sakoret. Fajny blok. Oj, co na pałę? Push? Nic. No tak. Gdzie on jest budynek? Nie widzę. A tam, dobra. Deep on cancer, nic ambitnie, kurwa.
T H X.
A wypierdalaj, kurwa, i co tam.
Poradzę sobie.
Poszedł se tam i chuj, gościu. Pierdalasz. Ojej, Freeza byś chciał dać, no nie ma, ojeju.
A tamten co wyszedł.
<laughs> Ojej, to oj, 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 to sam wyszedł, co wtedy, ojej, ojej.
Chyba tak?
<coughs> Teraz włączyłem. Co to zmienia? Nie wiem, nic.
Aktywuję dramatyczne wprowadzenie. Najwięksi bohaterowie i złoczyńcy galaktyki zmierzą się w walce wszechczasów.
To i tak cię będzie cicho chyba słychać, nie wiem. Mów coś. Rusz dupę może, kurwa.
Dobra, czy to, to się, czy to, czy to się tnie? Uwaga. No na razie się nie tnie.
Boż po prostu, kurwa, żyje.
Vader się zbliża!
Obiecuję, że będę.
<laughs> Jak dostał, kurwa, pierwszy level.
Nie ukryjecie się.
Aha, lewy przycisk myszy Enjoyer, to kurwa, po prostu. To jeszcze lagi mam, nic nie widzę, zajebiście. No spierdalaj, czy coś blok trzymam. Fajne parowanko, wypierdalaj. Mhm, co tyle? A, tam jeden jeszcze żyje. Wypierdalaj. Tak, dziesięć kitów może od razu, ty kurwa frajerze jebany, pierdolony, kurwa, ha, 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 ja pierdolę, ojej, kurwa, wyszło się piździe pierdolony, ha, ha, ha. Ale łatwo. Kurwa, drugi level. Ja pierdolę, co to są za połączenia, kurwa. Jakiś jeden trochę lepszy, jakiś kurwa totalny gówno daje, bez przerwy tak, kurwa.
Aktywuję dramatyczne wprowadzenie.
Wiesz, on go po prostu kieruje, tak?
Tak, kurwa, pewnie.
Zmierzą się w walce wszechczasów.
Lepiej się nie ruszać.
O, już pipka jedna wyszła, ojej.
Aha, no ja pierdolę.
I to ten gówniak oczywiście, nie to co się pyta. A ten też, ojej, no tak. Ja pierdolę, nie pozdrawiam, kurwa. Powiedziałbym, że może być, ale zaraz wyjdzie Duku, stwierdzi, że zajebie trzy, na trzy hity i ma w dupie swoje przewrotki. I nie, nie, jednak nie będzie mogło.
dwudziestego pierwszego to wychodzi, tak? Ja to muszę obejrzeć, tak? Nie chce mi się.
Avatar Nigerflixa też niby wychodzi, ale
A tak, no.
będzie całe gówno. Jezus, kurwa. A rzuć porażenie. No to było średnie. Kurwa, oczywiście. Jezu, nie spadł oczywiście, kurwa, po prostu. Pizdę se coś ty duszenie, ty kurwa mapecie jebany. <laughs>
O, spierdalają, kurwa, sitowie.
Oczywiście. Zaszyli kurwa futrzaka, jeszcze kutasa im pokaż coś futrzanego, znaczy co?
Ja pierdolę.
<laughs> Jeszcze, jeszcze masocha.
Nie widzicie, kurwa, że YouTube.
<laughs> Dobra, mam pomysł. <clears throat> Stanę se gdzieś tu na boku mniej więcej. Jakby który wyszedł, to porażonko jebnie, nie?
Odjebiesz im... Odjebiesz im bukakę?
Tak. Dokładnie. Jeden niby wyszedł, aha. Ten mi duszenie na plecy wyjebie, czy mi się wydaje? No nic kurwa nie działa w tej jebanej grze, ja pierdolę kurwa! No nic nie działa! <laughs> No giń! A, nieśmiertelny jest. Dobra.
Aj, prawie zdech, sorry.
Widzę was. Nie, no dobrze, ja jest dobrze zobaczyć. No, ty ściero jebana. No, ile H P kurwa mam już? Pierdolę. Ale nie ma, nie masz kurwa staminy, a może zdechnij kurwa, ja pierdolę! <laughs> <clears throat> A ten blok to sobie mogę w dupę sadzić, kurwa, rozumiem. Zajebiście, kurwa, nic. Oczywiście.
Wystarczająco, by
Pierdolę, chwilę w to gówno jebane nie... Dwa, lewy przycisk myszy, ja dostaję... O, nic nie działa, lewy przycisk myszy, nie zablokował się chuj jebany nawet, kurwa. Pierdolę tą grę, naprawdę. A, chuj ci w dupę, jebany śmieciu. Se kurwa tak. Pierdolę, co za żyk. Nic kurwa nie za... Ach, kurwa, Luke, kurwa, jasna strona, kurwa, ale bym ją wypierdolił w pizdu z tej gry, kurwa. Już bym wolał ciemną grać po obu stronach, ja pierdolę, kurwa.
Ty, ale spoko by było w sumie.
Masz jasno, masz takiego Luka, co mi się kurwa z dwieście H P odnowi, czy ileś kurwa, i chuj ci w dupę, jelo. Pierdolę. Skaret by mu napisał, co zrobisz, rzuci se mieczem, ojej.
Ale
Skaret? Boże. No jeszcze mnie tepło! Kurwa, jego jebana mać! No tepło mnie w chuj, mnie zrzucił, no kurwa mać, po prostu weź tego Hana.
przecież wiem, no kurwa. To wziąć Hana.
Hana, na co kurwa. Pierdolę po prostu. Wyjebać te kurwa pomarańcze, kto wpadł, kto im kurwa daje w ogóle możliwość czegoś takiego kurwa, że internet te kurwy mogą sprzedać, ja pierdolę po prostu. Że jeszcze kurwa działa, a nie, że ostatnio kurwa, ile było? dwanaście godzin? Nie, dłużej kurwa net nie działał, internet cztery G kurwa, na trzy G trzeba było siedzieć, super kurwa, zajebista firma, pierdolę kurwa.
No, nie polecam z Orange Internetu nigdy nikomu.
Kurwa mać po prostu.
U.
Teraz się jebany debil obudził?
O.
O super, brawo, spierdalaj.
<laughs> Super. Spierdalaj.
Nie, no, no. Ja tu ładnie przychodzę, a ten tak od razu na dzień dobry.
Jeszcze kurwa z jakiegoś gówna mówi, a nie z mikrofonu, oczywiście kurwa. Pierdolona padaka umysłowa. W pizdę se wsadź tego pusza kurwa! <laughs>
Ja pierdolę, co, co tam się dzieje?
Kurwa.
O kurwa. Ach, niezły, niezły teamplay.
Żyje?
Mogę tu podskoczyć, dzięki. Idę. Gin, gin kurwa. Jeszcze mnie rzuć, to jebnę kurwa F cztery.
Cokolwiek się nie wydarzy, jesteśmy w tym razem.
Pierdalasz. S. I chuj wam ryj. Pierdolę kurwa, wystarczy, że nie jesteś wgrany w daną grę już chuj, oczywiście kurwa. Oh,
Ale dla chillów, co nie?
Dla chillu to są te ich levele, kurwa, ja pierdolę.
Akurat, akurat wszedłeś kurwa podczas rage'a.
<laughs> No dokładnie, kurwa.
Jezus!
Ty opowiedz o tej kurwa masosze jeba, ja pierdolę. Albo nie, potem kurwa, bo jeszcze wyślesz tego, tego linka kurwa, to jest, to jest, to jest rozjebałem.
Eee.
Nie wysyłam jakiegoś pornola, w który kurwa jest śmieszny komentarz, tylko potem to wysyłam. I tam jego kurwa dziewczyna wchodzi i patrzy kurwa, co to za cyce są, ja pierdolę.
I ja pierdolę. Ty.
Trójkąt w naszej macosze.
Co, Gaweł, co ty oglądasz? No piszę, ruchamy twoją macochę czy coś.
Ruchamy we trzech twoją macochę.
Ja pierdolę! O S?
Jeden.
Na pałę! Zero staminy?
Ja, ja nie wnikam. Już więcej, już mi wystarczy na jedno wejście.
Ojoj. Ojoj!
Za debil, kurwa. Jak go miotło! Ja pierdolę. Jeszcze pomachać, kurwa, zasady. Ojej!
A już. Ty, no nie, jawnie.
Kurwa, po prostu. No nie, no nie zagramy dzisiaj pełnych, no nie i chuj, nie?
To jest nasza już chyba... Dzisiaj już szósta runda chyba. Co jest?
No jestem, no nie, nie wiem, nie patrzyłem na grę w ogóle teraz, nie? Tylko patrzyłem w przeglądarkę. Na co kołachać?
Wrogowie rzucają się na siebie za nic, mając piękną leśną scenerię wokół.
Nie zdążymy.
Gościu, nazywam się Pushman, tak?
A może?
A ty masz jeszcze Chargeman, kurwa, jesteś, tak? Teraz.
Nie kliknąłem, nie zdążyłem.
No, randomowe skoki F P S-ów robią brr.
Który jest słabszy? Ten jest słabszy.
Widzisz dziwko, kurwa, to ja pierdolę. Już cię tam napierdala, aha, ojej.
Mam go?
Co tam W D R?
No i co zrobisz? Nah, I forgot about him.
He? X D.
Nie wiem. Where is my man going?
<laughs> Poszedł sobie gdzieś w ogóle, lol.
Czyżby wszedł? Ojej, i co myślisz, że że pójdziemy za tobą, czy co?
No pewnie, że tak, no gościu. To nie tak, że on musi atakować, bo... Prze... bo...
Jeden na jeden. No, napisał, tak?
Ta, trzysetny level na W D R-ze, kurwa, a ja mam Luka. No. Jeszcze jakby Luke miał, kurwa, regenerację Obi-Wana czy coś, to faktycznie byłby dojebany, no ale no nie, oczywiście, że nie. Takie postaci tylko po ciemnej stronie, jak Dooku, kurwa, na przykład.
No dalej!
<sighs> Jak sądzisz, to weźmie w następnej rundzie Wudera, Wudera czy Wudera?
Hej, z tyłu! Gdybyście widzieli to, co ja, też byście się nie bali.
Napiszę tylko te dwie litery.
Oby zadziałało!
X D.
Ale to jest w sumie jemu napisał.
No.
Just go in the die like man.
Kurwa, Tour de Soku Millennium to jest dosłownie. <laughs>
Faktycznie, ma rację, on marnuje czas, kurwa.
No tak.
My sobie biega, my sobie pobiegamy, kurwa. Nie ma sprawy, to.
To podbitka, kurwa, genialna.
A to musisz podskoczyć. Tu biegniesz sobie, tu klikasz spację. Tu musisz kliknąć spację tu i tu, i tu spację też kliknąć.
Nie, no nie trzeba nawet w sumie. Pab myk, elegancko, tak? Te ptaki, kurwa, co tu latają niby nisko nad tym. O, wybuchłem.
<laughs>
W ogóle mam wrażenie, że jakby nieproporcjonalnie są zrobione te ten statki chociażby, nie? Patrz, się ta kabina tu widać większa, nie?
No trochę tak.
Jakby ten.
Tak mi się też wyda... No kurwa.
Nie.
Jakby tu wejść, jakby wszystko jest spoko, to po-, poza tą kabiną, bo jakby, jakby to stanął Hanek, jakiś taki się duży wydaje, jak na tą okno.
No właśnie ta kabina się mała wydaje, nie? No tak.
W ogóle szkoda, że się nie, nie, nie da wejść do środka.
Mhm.
Najważniejsze jest wyczucie czasu.
Otwórzmy okno.
<laughs> Tamten wyszedł w ogóle, ja pierdolę.
Wiesz. Aha, no fajnie. A na przykład tu się klikał F czy coś i by się otwierały te drzwi, nie? Ale nie, po co?
Mhm. W ogóle i tak źle zrobiłem, bo jak on by kurwa miał wysiąść na tą platformę, jak to jest, w sensie, wiesz. Znaczy mógłby, nie, ale to jest kurwa dziwne zrobione.
Nie wiem. Generalnie to wejście było gdzieś tutaj. Yy... Gdzie ono jest? Tu?
A, to też, od przodu gdzieś, czy, czy gdzieś, nie? Czy, czy...
Albo tu było, nie pamiętam. Gdzieś z boku któregoś było na pewno jedno. Albo tu? Nie, tu nie ma. Tam jest, po drugiej stronie jest to wejście. Albo tu było. Nie, tu był kiedyś ten cargo coś tam.
Mm.
A wejście było normalnie chyba tutaj. Ten sobie pisze sam ze sobą, kurwa.
Chciałem coś napisać, ale w sumie sobie daruję, jebać.
Zadowolony. A? Oj, prawie, jeszcze raz.
Nie chciałbyś zostać farmerem wilgoci?
Widzisz, dam radę?
Dalej napiszę.
Patrz. O, nie radzę. Jeszcze raz.
O, wyjdzie. No daj mi skoczyć, kurwa.
I chuj. <laughs> No cóż, tak zwany szybki jest tu. Jedna runda, jedna, tak? Jedna. Nic nie zrobiłem sobie, kurwa. Jedna runda, ja pierdolę. Ach, kurwa, po prostu.
Ja pierdolę, gość czekał tyle czasu na to, żeby wyjść.
Po to, żeby wyjść. Nawet nie, nie doczeka na te parę sekund na ten, ten, na, na koniec tej, tej rundy, kurwa.
<laughs> Ja pierdolę, co za...
Jej.
To są kurwa... No jeszcze ciemną stroną, no przecież on, no dałoby się to zrobić, no.
Pokemony, kurwa. Mm. <laughs> Ja pierdolę. sto procent, że wziął, kurwa, W T R K, mi się wydaje. Chociaż, chociaż na tym drugim ma skina, więc nie wiem. Znaczy, że nie mam wysokiego levela na molu, bo to znaczy i też mam skina. To trzeba po prostu ciemną stroną pozabijać.
Masz, masz skilla?
Skina. Skilla nie, kurwa, czekaj, nie mam takich rzeczy. X D. Gdzie ty idziesz?
Co to jest? Co to, co, co, co to jest?
Czemu ty idziesz tamtędy, kurwa? Pierdolę.
Bo jestem Bogiem.
Chyba debilem. Yy, a nie, no mój.
Super! Fajne to było.
Co się stało?
Na ciebie poleciał detonit.
Przecież nie wybuchło nic nawet.
Wybuchło.
Aha.
Na tobie.
No mol, mol jest ten lepszy, więc no. Łap go. Łap go. No do dojebania jest tamten, dobra. Kurwa, lewy przycisk myszy. Bardziej lewy przycisk myszy, debilu.
Nie, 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 nie.
Widzę, jebać. I chuj.
Trafiłem. I nie wyszedł, patrz.
Ładunek aktywny!
X, D. Z bukaka przez świat. O, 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 i spłaczę się. Ojej.
Najważniejsze jest wyczucie czasu.
<laughs>
To najgorsza część. Tak, powinno się udać.
Ile takich desek muszę wyrzucić?
Ja pierdolę. Mm. <laughs> A. Ja pierdolę. Agent, kurwa.
Inny pomysł.
Miejcie oczy szeroko otwarte.
Napisał jeden na jeden albo play alone, po czym stoi tak.
Tak, tak, tak.
<laughs> No co za kurwa.
Może było o to chodzi, że wiesz, będzie to trwało tak parę minut i tak o, a nie, że wyjdzie.
Nie.
Ale nie.
Ja bym to rzucił jeszcze ze sto razy, może by zdechł.
W sensie dobrze było, jakbyś rzucił i jego wywróciło, kurwa, ją pusza wtedy wyjebał, nie? Ale wiesz.
No za, za każdym razem go wywraca, tylko po prostu nie tam, gdzie byś chciał, żeby go wróciło.
Gdzie on stoi, czekaj. No, masz?
Mogę rzu- Mam.
Ale najpierw musimy przeżyć.
No. Gówno oczywiście, kurwa, jak żeby inaczej.
Ale no to teraz, ale z reguły go wyrzuca. No to poczekaj, teraz, teraz, go- teraz go będzie widać, zaraz poczekaj.
Dobra, będziesz miał za... Mhm.
Wiesz, tak nie wolno robić, ale dobra.
Ojej, na pewno.
Wiesz, taka jest pisana zasada gry, że tak nie wolno robić, ale dobra.
Tak, tak. I pamiętaj, że każdy może być kurwą dla ciebie, ale ty nie masz być kurwą dla nikogo, bo nie.
No idziesz tam od lewej?
Od lewej mam już czy...
No od lewej, ja, ja od prawej idę.
No.
No kurwa mać, no za każdym razem, za każdym razem go wywalało, a teraz jak ty jesteś bliżej, to nie może go wywalić.
I teraz go nie wyjebie, nie, pewnie, że nie. Mo- może się poruszy do nas sympatycznie.
Co ty, gdzie tam?
Spierdala, kurwa, oczywiście. I tak. Masz czy nie?
Mm, jeszcze.
Powiedz swoim przełożonym.
To jest dobre, tylko to musi wejść, kurwa.
Mam.
Nie możesz mnie zranić.
S! Jeszcze napiszę S, bo to naprawdę dobre było.
No wyjdzie? Oczywiście, że wyjdzie.
Oczywiście, że tak.
<laughs>
No i chuj, out.